Ale ładnie tutaj. Nawet grzyb nie widać. No to trujące. Dobra. Tu jaka rodzinka, jeszcze nie zauważyłam, jeszcze tu są, zobacz. Patrz. Tu.
Mhm.
Tu. I tu.
O, piękne gniazdo.
No superowe.
Wiedzieliśmy, gdzie wypić kawę.
<laughs> Dobra, teraz muszę... Ale super. Maluszki. Ale rodzinka. No, naprawdę. Ekstra. Pięknie to wygląda.
Nie ma wymyślonego prawnika.
Ale tu naprawdę jak one pięknie rosną. Ale cudaki. Ja. No po prostu rewelacja. Zobaczcie, jakie miejsce. Kolejny. <laughs> Nie no, jaka rodzinka, nie wytrzymam. Jeszcze najmniejszy. Malutki, o. Ja, ale pięknie. Nie było łatwo zauważyć, bo naprawdę tutaj ledwo wystawały z mchu. Ale cudaki. No, muszę się tutaj dobrze, słuchajcie, rozejrzeć. No, to jest rewelacja. No, powiem wam, że koszyk już się robi dość ciężki.
Przez chwilę nie nagrywałam, bo tak naprawdę co chwilę był jakiś grzybek do koszyka. No zobaczcie, mam już prawie połowę. Są tak świeżutkie, tak cudne, że no naprawdę najlepsze grzybobranie w tym sezonie. Dobra, idziemy. Może jeszcze coś tutaj znajdziemy. Jest dość chłodno, ale damy radę. A, też są złączone chyba.
Super.
Ale świeżutkie.
A ja mam tu takiego.
Co? <laughs> Czekaj, przyjdę go, nożyk wziąć, bo zaraz go zgubię.
Jest duży i jest zdrowy.
Aha.
Ten już nie dał rady.
Aha. Ale piękne. Zobaczcie, jakie mam piękne podgrzybki w koszyczku.
No, ten był największy.
Mm. Same, słuchajcie, cudne i świeżutkie. No naprawdę, ten dzisiejszy wypad jest rewelacyjny. I kolejne, proszę Państwa. Raz. I dwa. I widzę trzeciego. Zobaczcie, jak się skrył. O, jeszcze ze ślimaczkiem. No, ślimaczku, idź sobie.
No, dzisiaj powiem Wam, że ten koszyk jest przepiękny, najlepszy z tego grzybobrania. No, koszyczek, słuchajcie, jest przepiękny w tym sezonie. To jest nasze najlepsze grzybobranie. Także warto było przyjechać i myślę, że <laughs> słuchajcie, teraz w ogóle na weekend zapowiadali śnieg, ale zobaczymy, czy rzeczywiście spadnie. Pomyślałam, że to będzie nasze ostatnie grzybobranie. No ale słuchajcie, no takie okazy. I czy to już by miał być koniec? Może jeszcze uda nam się przyjechać. <laughs> No jednak było warto, nie? A tu jaki piękny, malutki. Kolejny. No ale te to jest po prostu rewelacja. No naprawdę super okazy. O, widzę kolejnego pięknego grzybka. Śliczny podgrzybek kolejny. Czy to nawet? Ale ma nóżkę grubą.
A, mam cię, jesteś we wrzosie, są we wrzosach. Są we wrzosach trzy.
No, widzę.
Raz, dwa, trzy. No, uwielbiam wrzosowe podgrzybki.
A, i tam trzy. <laughs> Mhm.
Patrz, jak z tego kosza to ci wysłałem.
<laughs> No, piękny.
I tam pisali, o, jeszcze miał czas wyczyścić, a zobacz, jak on jest czysty.
Ale ładne. No prześliczne. Najpiękniejsze grzybki w tym sezonie.
Zdecydowanie. Mhm. No, bo jest linia.
Okej. Dobra, wracam do mojego koszyka.
O, jeszcze jeden. O, urwałem mu głowę.
A ja tu znowu mam jakieś zrośnięte. Zobacz.
Widzę, no.
Trzy nóżki, dwa kapelusze.
Aha.
Piękne. Mhm. Ale piękne. Cześć kolego. Zobaczcie, jak rośnie. No. Trochę tu podgryziony, ale zobaczymy już go w domu. Okej. Kolorowo w lesie się zrobiło. Paprocie już nie są zielone. Zobacz, nawet brzozy już są, się robią pomarańczowe. Ładnie.
I barzyska się robią taki grzedzik.
O, grzybek. Grzybek.
O, grzybki.
<laughs>
Ale te to już biorę. Możesz nagrać.
O, jakie ładne. Mhm. Ale noga zakręcona.
No. A powiedzmy, raczej będzie dobry. A ten na pewno będzie śliczny.
Mhm.
O, kolejne.
No.
O, ale śliczne. Ale piękne.
O, jeszcze jeden.
Ale ekstra.
Okej. I jeszcze jeden.
A tu jest jeszcze czwarty, ale ten czwarty coś...
Aha.
A, nie, nie będzie zły.
Ale fajny.
Ale zobacz to!
O!
No rewelacja.
No dobra. Aha.
Ale grzybobranie, no.
Cierpliwość popłaca.
Piękne.